Na Dzień dobry, operator numer 50. Mogę pomóc? Dzień dobry, po raz czwarty zgłaszam pijanego kierowcę. 20 km, zanim jedziemy. Jaka to jest miejscowość? Piasek w tym momencie, jedziemy od strony tychów. Przepraszam, ja pana nie słyszę. Pan trudno pana słychać. Mówię. Jaka mówię. miejscowość to jest? Piasek. Piasek, w piasku, tak? Tak, pan, w miast... państwo jedynką? Jedziemy jedynką w stronę pszczyny. Który też jest kilometr? Niech Pan koło hotelu styl 70. Jeszcze raz? Koło hotelu styl 70, tak? Tak, na światłach. Kierunek, kierunek Tychy? Kierunek Pszczyna. Pszczyna, tak? Tak. I ten samochód, jaki to jest marki? Volkswagen Golf. Dobrze. I ten Volkswagen, ten gold jest takiego koloru? Srebrnego. Proszę pana, nie, nazwisko, pan co, po raz trzeci się przedstawiam, Bartłomiej Sidorczuk. Ja za tym samochodem jadę od ręki. Mi... Pan już to zgłasza, bo widzę zgłoszenie, że tak. policja już jest na miejscu tam, w okolicy. No nie wiem, gdzie jest na miejscu, to już jedziemy dość długi kawałek. Dobrze, ja informację informacje aktualnym jego położeniu, także dziękuję bardzo za informację. Dziękuję Nie, idziemy, nie wiem, nie no wiem. Tu jest. W sobie golfa, kierowca pijany. Spędziliśmy w łysem, ale na No jadę za nim cały czas, a przynajmniej próbuję jechać. Ale jadę camperem dużym, a facet będzie samochodem Nad salonem będę Skręcił w lewo. Skręcił w lewo w uliczkę jakąś. Przed przystankiem albo za przystankiem Nie wiem, co się zmieszka. 30 tu jest. Różana. Zatrzymał się tam albo W środku drogi wysiadł auta zostawia auto otwarte.